Dzień dobry, kochani, w poniedziałek, w nowym tygodniu, w pierwszym dniu po naszym powrocie. Oj, wpadłam w taką rutynę nagrywania przez ten tydzień, że stwierdziłam, że dzisiaj tak na świeżo po powrocie jeszcze nagram Wam filmik, ale to będzie już taki vlog, wiecie, dwudniowy raczej, bo dużo będzie się działo. A co u nas dzisiaj od rana? No u nas dzisiaj Saigon. Saigon dlatego, że tak, jesteśmy zmęczeni po tym powrocie. Julcio jest rozregulowany, bo nie miał w ogóle drzemek podczas naszego pobytu i tam w tym domku przy Energylandii i w górach. Nie miał drzemek, chodził później spać niż w domu, więc on jest dzisiaj taki, wiecie, marudny, taki nie wie, co się z nim dzieje w ogóle. Muszę trochę ogarnąć w mieszkaniu, bo kurzu, warstwa jest taka wszędzie, że normalnie mi słabo aż. Muszę przejrzeć pranie, bo wczoraj wieczorem zrobiłam, część już jest rzeczy sucha, więc pozdejmuję. Dzisiaj idę też do lekarza, bo mam wizytę swoją, ale to tak bardziej pod wieczór. I po tym lekarzu pojadę też na zakupy, bo no, nie mamy za wiele w lodówce. Dziś taki szybki obiad chyba naleśniki zrobię, chyba że wymyślę coś jeszcze, ale nie wiem, raczej naleśniki. A ja dzisiaj robię sobie detoks, słuchajcie. Po e, praktycznie tygodniu jedzenia w restauracjach, e, grillowaniu, e, mam e, dość. Ja mam słaby żołądek, bardzo słaby. Ja muszę jeść e, lekko, e, muszę jeść e, małe porcje, a często. A wiecie, jak to jest na wyjeździe, gdzie się coś zwiedza, ogląda, mm, idzie się, mm, je się porządne posiłki, na przykład trzy dziennie, a ja potrzebuję na przykład pięć mniejszych. I właśnie jestem taka przepełniona, ociężała i dzisiaj robię sobie detoks. Dzisiaj przez cały dzień jem tylko jabłka i wczoraj specjalnie poszłam wieczorem jeszcze do sklepu kupić parę jabłek. Jem tylko jabłka, bo na głodówce całkowitej ja nie, ja nie nadaję się, to nie dla mnie. O! Jem jabłka i piję wodę. Nie piję dzisiaj kawy, herbaty ani takich rzeczy. Przynajmniej mam nadzieję, że mi się uda, bo nie wiem, czy wytrwam, bo ja jestem słaba w takich rzeczach. Ale spróbuję. Muszę trochę się odtruć po tym wszystkim, bo naprawdę, no, ja już miałam tam takie y, <laughs> przygody żołądkowe, że no nie dla mnie takie imprezy. Dzień dobry! Dzisiaj tak, właśnie zaraz Wam pokażę. Wczoraj takie malutkie jabłuszka kupiłam, bo to w sklepie pod domem nawet nie było za bardzo, no jak to w niedzielę. E, także mam takie jabłuszka i będę sobie przegryzać. No i tak jak mówię, później y, trochę ogarnę mieszkanie, y, pranie i mm, potem idę Samochody jeżdżą. I później jadę właśnie do lekarza i na zakupy, także będziecie mi pewnie trochę towarzyszyć i tego vloga pewnie przeciągnę też jeszcze na jutro. No i tak, mam tutaj takie właśnie jabłuszka, bo wczoraj kupiłam w sklepie, e, więc sobie je zaraz umyję i będę tak chrupać przez cały dzień. I tutaj mam szklankę wody z cytryną, no i taka dzisiaj odtrutka po, po tych y, jedzeniowych y, rzeczach w restauracjach. Co prawda jedliśmy takie normalne obiady, zupy, jakieś tam mięska, ale wiecie, no to było ym, jakby zbyt dla mnie tak na raz za dużo. E, wczoraj no jeszcze dobiliśmy się McDonaldem w drodze powrotnej, a ja nie jadam w ogóle w McDonaldzie, ale z racji, że już, już idę, ale, ale z racji, że już byłam głodna i nie było za bardzo nic po drodze, to zjadłam w McDonaldzie, no i to był po prostu już gwóźdź do trumny. Także dzisiaj odtrutka. No i tyle. Za chwilę jeszcze Wam tylko coś pokażę, czego dzisiaj nie mogę zjeść, nie chcę, ale bardzo lubię, więc poczekam do jutra. Słuchajcie, oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie przywiozła z gór oscypków. Tutaj wzięłam trzy różne, kupiłam. Tu jest jakaś kolba taka. Ten jest jakiś długo leżący, długo trwający, coś takiego. A ten już go prawie nie ma, bo żeśmy się trochę z Przemkiem do niego dosiedli. I też jest bardzo dobry. Ja tam nie znam się na oscypkach, na serach, tak wiecie, ale zawsze kupuję jak jestem. Nawet jak u nas ym, jakieś są takie w Łodzi atrakcje, jakieś jarmarki czy coś i mają, to kupuję, bo po prostu bardzo lubię. Ja jem oscypek bez chleba, kroję cieniutkie plasterki tak na przekąskę. Yy, także yy, no, kuszą bardzo zapachem, pachnie niesamowicie, ale dzisiaj nie jem. Dzisiaj tylko <laughs> jabłuszka i woda, ale jutro już sobie na oscypek pozwolę. Po prostu uwielbiam. Jak byłam dzieckiem, nie cierpiałam oscypków, natomiast teraz uwielbiam. Jeszcze tutaj Wam pokażę. Stasiu zakupił sobie taką ciupagę, bo zawsze chciał mieć. Eee, I oto taka pamiątka z Zakopanego akurat. My nie mieszkaliśmy w samym Zakopanem, byliśmy w Kościelisku, ale byliśmy na wycieczce w Zakopanem. A Juliankowi kupiliśmy kapelusz góralski, który też Wam zaraz pokażę. A dla Julianka kupiliśmy tradycyjny góralski kapelusz. Trochę nam się tu piórko w podróży sfatygowało, ale coś tutaj pomyślimy, ogarniemy. On wygląda w ogóle w tym kapeluszu komicznie. No dobrze, słuchajcie, biorę się za robotę, jem co moje jabłuszko. Muszę rozpuścić tabletkę Altacetu, bo Stasia noga ma się już lepiej.
Ale dzisiaj robimy jeszcze te opatrunki z Altacetu, więc za chwilę tabletę rozpuszczam i będziemy polewać nogę, bandaż tym wszystkim i, i, i tak dzisiaj jeszcze przez cały dzień, a jutro już będzie sobie smarował maścią, także jest ok, no musi po prostu noga odpocząć, dojść do siebie, leży sobie z nią w górze, ale już jest naprawdę lepiej, także dobrze, że to nic poważnego. Okej, słuchajcie, trochę tak z grubsza ogarnęłam, teraz robię dzieciom jedzenie. E, powiem Wam, że e, jestem na razie na dwóch jabłuszkach i na wodzie. Głodek mnie zaczyna trochę męczyć. Nie wiem, czy wytrwam do wieczora, bo i tak jak mówię, ja nie, nie mogę jakby wytrwać w tych głodówkach, ale mm, postaram się, zobaczymy. Boję się, że wieczorem, wiecie, dostanę takiego napadu, że coś tam zjem. Jeżeli już będę naprawdę musiała, to postaram się coś malutkiego, jakiś plasterek właśnie oscypka albo, albo czegoś, ale żeby nie jeść takiego pełnego posiłku, tylko taką mini przekąskę. Natomiast teraz, żeby się jeszcze zapełnić i wzmocnić to oczyszczanie, to zrobię sobie herbatkę ziołową. Kiedyś już Wam pokazywałam. Nie mogę tutaj ostrości chyba złapać, ale tą na oczyszczanie. Ona mi się kończy, w ogóle już mi tutaj dwie sztuki, dwie torebeczki zostały, ale dzisiaj wieczorem jadę na zakupy, to sobie kupię właśnie tę herbatkę. O, wypiję sobie w naszym kubeczku nowym, tym co dostaliśmy w prezencie z domku, w którym mieliśmy nocleg. Także pyk i herbatka zaraz będzie zrobiona. Natomiast dzisiaj jadę wieczorem do Lidla na zakupy. To sobie mm, kupię. Nie wiem, czy tam są te herbatki, ale wydaje mi się, że powinny być najwyżej innej firmy. I sobie też kupię, bo już tu mi ostatnia sztuka została, więc, e, więc muszę kupić. Mm, no i tyle. Teraz herbatka, mam nadzieję, że mnie trochę zapełni, później znowuż jabłuszka i zobaczymy, czy przetrwam ten dzień, czy jednak będę musiała coś tam skubnąć, ale, ale pociesza mnie fakt, że wieczorem będę poza domem, bo muszę jechać do lekarza, potem właśnie na zakupy, więc e, jak nie będę w domu, to nie <laughs> będę jadła i jest jakaś nadzieja, no ale zobaczymy. Okej, słuchajcie, głodek męczy, więc e, lecę na owocach, warzywach. Były jabłuszka, teraz wjechał sok z marchewki i w takiej kryzysowej sytuacji faktycznie zjadłam plasterek czy dwa yy, oscypka, ale nic poza tym. Yy, teraz jak się napiłam soku, to jest mi znacznie lepiej. Zapełniłam się nim. Soczek Solevita z marchwi tłoczony. Także myślę, że dotrwam.
Dzień dobry we wtorek. Eee, słuchajcie, ten vlog będzie taki dwu-, trzydniowy. Eee, wczoraj już się nie odzywałam, bo tak jak mówiłam, byłam u lekarza i byłam mm, na zakupach w Lidlu. Wróciłam późno. Chciałam nawet Wam nagrać te zakupy, e, ale, <laughs> ale wróciłam późno. Juluś już szedł spać i musiałam szybko rozpakować, żeby już go położyć spać, więc już nie nagrałam. Ale dzisiaj coś tam Wam w kuchni pokażę. I właśnie dzieci już są po śniadaniu, ja już nastawiłam zupę, się robi, jest godzina tam po ósmej. Zupa się gotuje i teraz ja będę siadać sobie do śniadanka, a potem będzie dalej gotowanie, także zobaczycie. Ok, ja u mnie śniadanko. Wczoraj wytrwałam w tym detoksie, zjadłam te jabłuszka, napiłam się soku marchewkowego, piłam herbatki ziołowe i na wieczór zjadłam brzoskwinię jedną. Także na tej owocowej, takim owocowym detoksie przetrwałam. Jak już wytrzymałam do wieczora, to nie było problemu, najgorsze takie było popołudnie chyba. A dzisiaj już mogę sobie normalnie zjeść. Dzisiaj bułeczka orkiszowa z serkiem almette, ale chrzanowym. Pierwszy raz kupiłam chrzanowy na spróbowanie. E, także jest serek chrzanowy, pomidorek malinowy, sól, pieprz i herbatka ziołowa też. Także dzisiaj już normalnie jem, ale się dobrze czuję, fajnie, tylko głowa mnie boli, bo pogodę mamy dzisiaj bardzo dziwną, pochmurną, ciemno jest, więc zobaczymy, co się z tego wykluje.
Ok, moi drodzy, chyba się zapalę za chwilę, bo od rana jestem cały czas w kuchni i gotuję. E, ale tak, e, zupa pomidorowa, tak jak wcześniej chyba wspominałam, gotuje się i cały czas teraz kroiłam warzywa, bo robię leczo. Już się wszystko smaży, ale tyle coś tego nakroiłam, a największa, e, największa zmora lecza to jest pokroić kabaczka, obrać i pokroić, bo on jest twardy i duży, ale zrobiłam wszystko, bo ja muszę mieć kabaczka w leczo, bo inaczej to już nie to samo.
No dobra, tutaj się już warzywka podsmażają. Tutaj jest tak, e, papryka czerwona i troszkę żółtej, pieczarki, kabaczek i jeszcze za chwilę tu dojdą pomidory i dojdzie kiełbaska z cebulką, bo jest na patelni już osobno podsmażona i za chwilę ją tu do gara dorzucę. Także u mnie leczo to jest tak, kiełbasa, cebulka, papryka, pieczarki, kabaczek i pomidory. Takie oto. No i przyprawy potem oczywiście, tak? Ja robię takie pikantne leczo, bo my lubimy takie bardziej ostrzejsze. Także za chwilę to jeszcze kiełbaskę dodam, pomidorki, tylko chcę, żeby mi się to najpierw tu troszkę soki puściło. A tutaj już się gotuje zupka pomidorowa. Za chwilę będę ją też przyprawiać i
przyprawiać śmietaną. No i tu na czwartym palniku za chwilę muszę e, nastawić wodę na makaron, bo przecież do tej zupy pomidorowej muszę jeszcze e, makaron ugotować, więc no wszystko się tutaj gotuje, jest mi gorąco piekielnie. Ale będzie smacznie i będzie obiad na dwa dni, bo zupka będzie na dwa dni, duży garnek i leczo będzie na dwa dni, także super.
Dzień dobry w środę. Słuchajcie, ja tak nagrywam co dzień po troszeczku. Dzisiaj jest trzeci i ostatni już chyba dzień tego vloga. Ojejku, coś mi... I e, słuchajcie, o, razi bardzo. E, słuchajcie, przyjechałam właśnie ze Stasiem na zakupy szkolne, takie wyprawkowe, papiernicze, e, bo naprawdę w tym roku nie mamy kiedy tego zrobić, więc w tym roku będzie taki haul na szybciora, taki podczas zakupów chyba, albo zaraz po zakupach, ale bez jakiegoś tam, wiecie, wczuwania się. I e, przyjechaliśmy po te zeszyty, po te wszystkie rzeczy. Od rana byliśmy u lekarzy. Momencik. No dobra, telefon przerwał, ale już jestem. E, więc przyjechaliśmy na te zakupy szkolne. W biegu jakoś tam w międzyczasie pokażemy co i jak. E, potem wejdziemy do sklepu Action, bo akurat jesteśmy w okolicy, a ja po prostu nie mam wokoło siebie, koło domu tego sklepu. Mm, I jeszcze później plan jest taki, że jeśli nam sił starczy, to jeszcze podjedziemy do manufaktury, bo muszę Stasiowi kupić trampki do szkoły. A potem jeszcze do Lidla, bo chcieliśmy kupić jakiegoś tam arbuza i jakieś takie przekąski, może lody, więc no zobaczymy, na ile nam sił starczy. Najważniejsze, o, jeszcze Leroy Merlin, no nie wiem. Najważniejsze na razie są zakupy szkolne, także lecimy.
Moi drodzy, w końcu w domu. Zakupy zrobione, wyprawka kupiona, także już Wam pokazuję. Jestem bardzo zadowolona, że mam to już za sobą. Byliśmy również na zakupach obuwniczych, kupiliśmy trampki do szkoły, także jest git. Ok, tutaj jest w nieładzie wszystko tak rzuciłam, więc tak pokażę po prostu, wiecie. Mamy tak, okładki na zeszyty i okładki większe na książki. E, tutaj mamy tak, to jest akurat dla mnie taka teczka i druga dla mnie, taka papierowa z gumeczką. A tutaj już są e, dwie dla Stasia na jakieś takie prace szkolne i jedna dla Julianka. Więc mamy teczki. E, mamy tak, mamy dwa bloki rysunkowe, dwa bloki techniczne, bo tam pewnie już plastyka będzie jakaś, coś będzie się więcej działo. Mamy segregator dla Stasia na wpinanie jakichś jego tam rzeczy. Taki sobie wybrał, o czekajcie, bo ostrość coś mi... Yy, mamy segregator, czekajcie, bo nie mogę tutaj... O! Kicia już tu <laughs> ogląda wszystko. Yy, ja mam na swoje yy, dokumenty różowy. Przy okazji siebie obkupiłam. No i tak, mamy zeszyty. Historia. Stasiu do historii jako nowy przedmiot sobie wybrał w twardej okładce. Ja wiem, że w, y, miękkie są lepsze, bo lżejsze i takie właśnie oto kupujemy, ale mu się tak bardzo podobał, że wziął sobie dwa w twardej do historii i do informatyki. E, teraz tak, angielski, taki sobie właśnie podpisany już wybierał. E, matematyka, dwa zeszyty do muzyki, takie w pięciolinie, bo nie wiadomo jak tam będzie pani od muzyki, czy będzie wymagała więcej, czy mniej. Do matematyki jeszcze jeden, zobaczymy do czego on tam będzie. On jest taki już jakby z okładką w kratkę. To jeśli chodzi o zeszyty. No i teraz tak. Taki zestaw yy, kątomierz, ekierka, linijka. I one są fajne, bo one są takie wyginające, że jak spadnie z ławki czy coś, to one się nie tłuką, nie łamią. Co roku takie kupujemy zwykłe linijki do tej pory, teraz właśnie już taki zestaw. Nowe nożyczki, bo jakoś tam te zeszłoroczne gdzieś zaginęły. Zestaw pędzli.
Na plastykę. Takie zwykłe mazaczki, bo tam jeszcze jakieś mamy, ale żeby do piórnika coś tam było. Takie kredki sobie Stasio wybrał, bo my mamy dużo takich rzeczy w domu, ale takie do piórnika na nowy rok szkolny zawsze nowe kupujemy, bo on wymaluje przez ten rok. Farby plakatowe, dwanaście kolorów. Tu są takie farby dla Julianka wzięłam, żeby sobie e, właśnie też mógł malować. E, cyrkiel. Zestaw ołówków, tu jest dwanaście sztuk. I teraz tak, gumeczki, temperówka, długopisy, te są bardzo fajnie, nimi się fajnie pisze. E, jeszcze taki sobie <laughs> Stasio wybrał długopis, o, gadżeciarski. E, także takie. Dwa kleje w sztyfcie, duży i mały. Dwa zakreślacze, pomarańczowy i zielony. I wzięliśmy korektor, nie wiem, czy będzie można używać, ale wzięliśmy. Ja zawsze miałam w szkole, pamiętam. I, i to jest korektor z moich e, czasów, że tak powiem. Takie korektory były wtedy bardzo popularne. Coś mi tutaj fiksuje ostro, za dużo rzeczy mam. O, te korektory. Kto jest w moim mniej więcej wieku, to na pewno je pamięta. No i taką wzięliśmy taśmę, bo to się w domu czasem przydaje, więc e, taka taśma do oklejania. I to tyle z naszych papierniczych rzeczy. Plecaka nie kupowaliśmy, bo jest zeszłoroczny dobry. W tamtym roku y, kupiłam Stasiowi plecak mm, w Empiku. Poczekajcie, odwrócę się z kamerą, żebyście mnie widzieli. W tamtym roku kupiłam Stasiowi w Empiku plecak. On sobie wybrał taki czarno-biały z motywem pandy. I słuchajcie, ten plecak yy, nie w tamtym roku, dwa lata temu. Bo on miał kupiony plecak do pierwszej klasy i do drugiej kupiliśmy tą pandę, a ten z pierwszej klasy ma jako plecak sportowy na treningi, na tenisa z nim jeździ. I tą pandę już nosił drugą klasę, trzecią i ona jest jak nowa, ja go piorę i on jest elegancki, właśnie teraz muszę go jeszcze wyprać, ale on jest bardzo dobrze się trzyma i w ogóle nie jest zniszczony, nie jest jakiś dziurawy, nic kompletnie. Także jeszcze ten rok sobie będzie z nim chodził, a na przyszły rok pewnie już kupimy nowy.
E, Stasiu już zresztą sobie na przyszły rok upatrzył nawet plecak, taki co chciałby mieć do piątej klasy, bo teraz idzie do czwartej. I jeżeli mu się nic nie odwidzi, nie odmieni, no to pewnie tamten sobie wybierze. Natomiast tak, plecak mamy, piórnik mamy, bo piórnik, piórnik kupiliśmy wcześniej. O, nie, nie przyniosłam go tu pokazać, ale zaraz Wam pokażę. Więc piórnik jest też nowy. I, i bo te piórniki jednak się tak trochę niszczą, bo Stasiu zawsze sobie sam wybiera piórniki, on sobie takie zwykłe, tanie wybiera i tak akurat na rok wystarcza, po roku on ma dość i, i ma nowy następny rok. O! I Oluś się woła. Właśnie Stasiu przyniósł taki mm, piórnik e, e, z motywem piłkarskim w tym roku. On jest podwójny, tutaj odpinany, odpinany dwukomorowy, także tutaj sobie go załaduję. Na razie jest pusty, więc jest e, cieniutki, ale właśnie e, taki piórnik. E, no i e, tyle by było z tego wszystkiego. Trampki są granatowe, zwykłe, klasyczne. E, także wszystko mamy do szkoły.
Gotka, ale gotka i cicika.
Zamówiłam jeszcze... Ko-, ko-, koktajl byś chciał?
Koktajl.
Tak.
Dobrze, zaraz zrobimy.
Jak księga Pepa.
Dobrze. <laughs> E, także tak, e, wszystko już do szkoły mamy, bo ubrania są już e, kupione, tak jak był, e, teraz widzieliście e, jakiś czas temu haul zakupowy dla przyszłego przedszkolaka, to dla Stasia też było wszystko kupione. E, I mm, e, teraz wyprawka taka, ta papiernicza. I kupiliśmy trampki i zamówione są białe koszulki na W F, bo nigdzie nie mogłam w Stasia rozmiarze dostać białych, gładkich koszulek jak na złość, stacjonarnie, więc zamówiłam internetowo mu koszulki, spodenki ma i zamówiłam jeszcze białe skarpetki zestaw na W F typowo, żeby miał białą koszulkę, granatowe spodenki, białe skarpetki.
Widzicie? Widzicie?
No i wszystko. Jak mi te skarpetki i te koszulki przyjdą, no to będzie już wszyściuteńko, także jesteśmy gotowi do szkoły. No dobrze, kończę tego trzydniowego vloga, takiego połączonego z Back to School, e, więc e, może coś tam sobie jeszcze też podpatrzycie. E, u nas nic nadzwyczajnego nie ma, standardowe rzeczy, e, także kończę. Dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia już w kolejnym filmiku. Pa, pa!
Pa, pa!
<laughs>